Dzień dobry. Rozkwitła biała kalla, kupiona u królika. Była to mega duża bulwa. Popełniłam jeden błąd tylko, a mianowicie przelałam roślinę i tutaj wyszła po prostu z ziemi. Także kalla lubi wodę, ale bez przesady. Mam nadzieję, że te pozostałe nie będą też tak reagowały. Proszę, tak wygląda cała roślina. I co mi się najbardziej podoba w niej? A właśnie te liście. Tu mamy plamki. Chyba że z tego się utworzy, ale nie, bo nie ma pręcika. Już przyszło mi do głowy, że może się kwiatostan z tego zrobi. Śliczne, nie? Listki. Tutaj drugi jest. Dużo cienia ma ta kalla. Nie wiem, czy powinna mieć cieniste miejsce. A tu listek kolejny. Smuga. Kalla maculata miała w opisie. Czekam jeszcze na zakwit pomarańczowej i czerwonej. A teraz przejdźmy do dalii. Tu jest zgodność odmianowa dalia apache. Teraz jest to kwiatuś w stanie już, prawda, przekwitania. Apache. A liście takie. Najbardziej dalie podobają mi się z bordowymi liśćmi. Mało jest takich. Czyli to jest Apache. W tym miejscu już kiedyś pokazywałam dalia Seattle, biało-żółta. Te kwiatostany odrywamy, tak jak w wielu innych roślinach, aby energia nie była tracona na przekwit, tylko na zawiązywanie nowych pąków. Seattle. I w tym miejscu, zaraz poczekajcie, drodzy Państwo, Dalia Bahama Apricot, też już pokazywałam wcześniej. Jest zgod-, zgodność jest odmianowa. Bahama Apricot, Seattle. Różnica w kwiatostanach.
Ta mi się przeraźliwie podoba. Przeraźliwie. I to była odmiana <laughs> Myrtless Folly. Suche liście. Także o, widać teraz pokrój krzaków. Myrtless Folly. Taki ap-, apacz czerwony. Bahama Apricot.
Rok albo czwarty idzie mu. Tu jest hibiskus inny, też bardzo szybko rośnie. I tam, w tamtym miejscu, tu gdzie jest mój palec, tu jest hibiskus ten, kupiony w tym samym czasie co ten. Jaka, przepraszam, jest różnica we wzroście. Tu jest non-stop słońce, czyli to lubi. Tu i tu pomidory z foliaka, e, przepraszam, ze szklarni wyjęte zostały, bo tam kiepskie warunki w tej oranżerii. Z oranżerii znaczy się, tak, tak powiedziałam chyba. Niech tu dochodzą do siebie. Tutaj kolejny pomidor z oranżerii. Poobcinaliśmy. W górę to się ciągnie. Za gorąco się gotowały wręcz. I tu zobaczymy, czy coś z tego będzie. Kolejny. Tu jest dalia niezgodna z opisem. Tu coś rozkwita. Zobaczymy później co. Liatra. Hortensja. To już kiedyś pokazywałam, tak odżyła po zimie. Kolejna lantana do sprzedaży jest, jeżeli ktoś sobie życzy, to pięćdziesiąt złotych. Proszę bardzo. Na pniu. Westerland ta róża. Bananowiec Maureli. Tu Dwarf Cavendish. Piękna różyczka.
I tu coś jest. O, ta jakaś. Ale widzę kolory przekłamane. Na żywo to jest pomarańczowe bardziej. A tu co widzicie Państwo, to jest już bardziej na żółto. Hm. Mega pachnąca. Ojej, i tu przepiękna. I tu przepiękna. A tu jest stalowiakowa velutina. Też nie miałam czasu zadbać zupełnie. I co się dzieje? To się dzieje właśnie. Kurka wodna. O, ale tu jest... Dobra, będzie trzeba to obciąć. Ciekawe, czy z tego wyjdzie. No i jakaś biedronka pomarańczowa siedzi. Co za czort. Uciekaj stąd. Fu. Ten, ta velutina ma tu odrost. To nie wiem, czy już odciąć, czy nie. O, i kolejny mały odrost. A tu jest glaucum. Z grzybem prawdopodobnie. Tak. Też trzeba były. Tu niestety też przegapiłam. To była przepiękna lilia. Przepiękna. Tak wygląda w tej chwili. Słoneczniczki. Tu jest lantana ta, która z Chorwacji przyjechała jako gałązka tej długości. No i tak wygląda. Rok mija właśnie teraz na dniach. Tak wygląda po roku. Też powinnam obciąć tu na przykład. Po to, żeby to nam dżunglę tu zaczęło tworzyć. Tu powinnam obciąć. No ale jest mi żal teraz. Ponieważ zanim zakwitnie, to potrwa, bo ona wolno rośnie. Oleander biało kwitnący. No niestety tak chorowały mi bardzo, że no jak widać kwiatów nie ma. Tutaj to samo, ten różowy. Też wszystko chorowało, chorowało. Teraz pięknie wygląda. O, i tu znowu kolejny przykład. Saletra amonowa. Nie rzucać w przestrzeń. Nauczka.
Tu widzi, a tu widzimy tę kannę tropikanę. Oberwałam liście dalii, ponieważ zagłuszały i dlatego tak się o, zwija. Nie sądziłam, że aż tak silnie urosną te dalie w ogóle. Gdzie to? To ja jeszcze tu chciałam, wiecie, dosadzić, jak to wszystko było małe. Ale już człowiek wie na za rok. O, a tu jest różyczka, która będzie kwitła. Ukorzeniłam ją rok temu. Obcięłam gałązkę do ziemi. I to, co kojarzę, to na mniej więcej trzydzieści gałązek, że tak skończę mówić, na trzydzieści gałązek ukorzeniło się z dziesięć. Tu są jakieś kanny. Ciekawa jestem, czy to wszystko zdąży zakwitnąć. Tu będzie piękna, chyba, jeżeli to nie jest ten wirus, o którym mi tu pisze.